No już nagrywam.
Chciałam coś powiedzieć i się poplątał mi język.
Nie no, czekaj. Nie. Dobra, powiem to. Hej, dziś nagrywam z twarzą. I ona też.
Yeah!
Gadamy bez Skype'a. Boże, jak ja się wstydzę. No ale pokazuję, dobra. Już nagrywam. Nagrywam.
Czekaj. Teraz?
No już nagrywam. To się przywitaj.
Aha! <laughs> Aha.
Kto?
Cześć! Pamiętaj, ja mam, ja mam w ręce maskę. Uff, jest jakiś się wstydzę. Nie, ja, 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 ja.
Nie wyłączaj kamerki.
Czekaj, bo ja na chwileczkę muszę.
Samotna <laughs> jestem, dobra. Ja muszę wyłączyć kamerkę.
Teraz ci widać?
Nie. <laughs> Wyłączyłam kamerkę. Jak ty włączysz? Dobra, z twarzą.
Tu?
No, zdej, zdejmij kociaka.
Nie. Nie, ale czekaj.
Nie no, ale przez chwilę cię widzieli i tak.
Dobra, dobra.
Dobra, nagrywam minutę.
Okej. Okej. Tylko zaczekaj.
Dobra, ale mi się to nagrywa, okej. Więc tak, w ustawienia pójdę.
Okej. Mnie nie widać. Albo nie, zaczekaj.
Nie no, ona tak się musi... Dobra.
Ja muszę coś mieć.
Ja nie muszę nic mieć, to nagrywam. Tak, to ja wiem.
Ja muszę...
Ojejku, ile hej ed, Boże, kochany.
To pozdrawiaj. Weź kopiuj.
Pozdrawiam mi... Miss Sun. Pozdrawiam.
Dobra. Ja widzę, a wy mnie nie.
Jezu, nie. Boże.
Nie no dobra, ja, ja maskę muszę mieć.
No to miej. Pozdrawiam Czarna dwa osiem dziewięć.
Tu mniej, a ty?
To ja z twarzą. Pozdrawiam Slity Lesa, Lesencja siedem.
Nie, dobra.
Pozdrawiam
Ja będę tego z maską.
kanał Anda M S P. Jeszcze nie wstawiłam.
Jeszcze nie zrobiony kanał.
Jeszcze nie wstawiłam audycji. Dobra. Ile to się nagrywa, przepraszam. Już dwie minuty, Boże.
Ja z kapeluszem, widzisz? Jestem z miałkotem, jestem. Jestem z miałkotem.
Dobra.
A jak się nazywam, może powiesz?
Ja nagrywam z twarzą, ale mm, Boże kochany Jezus, ja to wstawię na YouTube'a.
No wiem przecież.
Czekajcie, ja zrobię pauzę.
Jak y, włączę udostępnienie udostępnienie.
Dobra, dobra, jaki kanał? Anda M...
Stój, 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 stój!
No nie, no ja mam pauzę. Ja już nie mam pauzy, przepraszam.
Pani! Pani nie dała mi nic powiedzieć.
Jaki kanał? Anda M S P. Nie.
No to powiedz moją nazwę kanału.
Stawiłam
Zapraszam na mój kanał Starmi M S P. Zapraszam. I na M S P. Ja zaraz powinnam się wyświetlić, ponieważ muszę coś zrobić, by mnie zauważyć.
kodycję. Boże kochany, jeszcze nie wstawiłam tego odcinka.
No wiem, ale dam ci coś. Masz prezent.
O, dzięki, Boże, dziękuję ci. Otworzymy na odcineczku teraz. No dobra, pozdrawiam zegarek kropka p l i zapraszam na jej kanał.
No.
Jej kanał nazywa się Starmi M S P.
Powiedziałaś to, haha.
Ha, ha, ha. No, Jezu, ja mam już trzy czapki, nie no.
<laughs> Mówiłam.
No nie wstawiłam jeszcze, no.
No jeszcze nie.
Jeszcze nie wstawiłam, jeszcze nie.
Jeszcze nie.
Jesz-, jeszcze nie.
A mi, ja jestem na moje... Czekaj.
Boże, pokaż się.
Już pokazuję się.
Ajajajajaj.
No ja jestem, już pokazuję się.
Ty, dy, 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 ale zimno mi, trzęsę się, trzęsę się.
Okej. Okay. Ja za chwilę wracam. Ja za chwilę wracam, muszę gdzieś iść.
Dobra. <laughs> Ona sobie poszła. A i tutaj co będę mogła robić? Nie wiem. Um, X D. Mamy hej it. Ile ja nagrywam już? Cztery minuty. Matko boska, jak już długo. No, pozdrawiam Mimi Gwiazda jeden i pozdrawiam cię. Wiem. No, ale szybciej. Dobra. Jesteś?
Jestem. Już chłopak.
Widzę twoją bluzkę, jej, fajnie.
A, widzę bluzeczkę. A teraz nie... O, czekaj, ktoś dzwoni.
Kanał na it Anda M S P. Nagrywam kodycy z T V.
Dobra, ja schodzę z kamery, bo muszę.
O.
Ale się odzywać będę.
Okej.
Z kamery schodzę.
Ale nie wstawiasz tego filmiku na y, czy wstawiasz? Tak, wstawiam. <clears throat> Tak wstawiam.
Ja muszę na chwilę wyłączyć głos, więc mnie przez chwilę nie będzie słychać.
Okej. No, a ja zaraz muszę kończyć ten odcinek po prostu. A już tak się nie wstydzę nawet. <clears throat> No. Nagrywać. Tutaj mam nagrywanie. Możemy się przebrać jeszcze. Są lagi. Hu, hu, hu. Jej!
Dobra, ja już powróciłam.
No, ja zaraz kończę odcinek, bo już nagrywam sześć minut. Ale oczywiście już ben-, odcinki będą już z moją twarzą. Jak nie będę miała humoru, to nie będę po prostu nagrywała z twarzą.
I czasami z moją.
<clears throat> Ja się ubieram unikatowo jakoś tak.
Unikatowo, to załóż unikatowo moją czapkę.
To nie jest unikat.
Ale może być.
Boże, jak ja brzydko wyglądam. X D. Okej, i tak będziemy wyglądać ładnie. Twarzą.
I nikt mnie nie widzi i nie widzi, co ja robię.
No. No, bo się wstydzisz, a ja nagrywam cały czas z twarzą. Cały czas. Poczekajcie, ja zaraz wracam.
Ja tam ci.
Dobra, powróciłam. Mm. W, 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 zimno mi, zimno mi. O, już mamy koloro od, y, pozdrawiam, kolorowa Gabi dziewięćset.
Wódka.
Ja napiszę w statusie, że odcinek z twarzą już jest. Oh my god. I ja to na serio wstawię na YouTube'a. To będzie. Dobra, odbieram fame. Pozdrawiam zegarek kropka p l.
<laughs>
Ja szybko muszę odebrać. Dobra. Okej, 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 okej.
Pa, pa.
Nie papa jeszcze chyba. No tak, jeszcze nie. No dobra. Yy, więc tak, yy, odcinek jak wam się spodoba, to dajcie łapkę w górę. Yy, no i dajcie suba.
Obliczam, jeśli oglądalność nam stanie. Muszę tu być. Mogę tak.
No dobrze, więc tak, ja już będę kończyła ten odcinek. Jak wam się odcinek spodoba, to pa pa! Boże, jak wam się odcinek spodoba, to łapki w górę i suba dajcie. Właśnie już zaraz wstawię odcinek, więc pa pa pa, pożegnaj się. No, Wikci nie ma, no. Dobra, więc ja mówię za Wikcię. Pa pa, YouTube! Pa pa, pa pa.